Bruno Jasieński, But w butonierce, Ipecacuana. Na pierwszym moim koncercie, a może mi tylko śni się, siedziała w trzecim rzędzie pani w niebieskim lisie i miała oczy wklęsłe, takie ogromnie dalekie i długie, błękitne rzęsy i białe, zamszowe powieki. Czytałem strofy rytmiczne. Po myślach tłukł się Skriabin. Siedziały w krzesłach damy z welwetu i z jedwabiu. Siedzieli w krzesłach panowie, patrzyli wzrokiem żabim. Czytałem rytmiczne strofy, po myślach tłukł się Skriabin. I było wszystko jak wszędzie. I było wszystko jak dzisiaj. I była w trzecim rzędzie pani w niebieskim lisie. Pluskali miarowo w ręce, rozeszli się wolno po domach. Została kremowa nuda, jak duża, śliska sarkoma. A potem księżyc stłukłem i garze chciałem we frankach. I noc miała piersi wypukłe jak pierwsza moja kochanka. A wieczór byłem maleńki, płakałem w kąciku do rana o smutnej niebieskiej pani z oczami jak Ipecacuana.